Z lekkim opóźnieniem, bo odcinek był wczoraj, a podsumowania w tym przypadku wrzucane są przed emisją odcinków, ale wracamy do 10. odcinka Farmy, a jak zwykle działo się tam całkiem sporo. Rano wszyscy wstali skoro świt w dobrych humorach, bo w końcu mieli jeden luźny wieczór bez kłótni i knucia, bo wszystko uknuli już wcześniej. Kuba jak zwykle przytulał się z Kingą, po bratersku, przynajmniej on uważa, że to po bratersku. Uczestnicy przyznali, że Karol przydaje się zdecydowanie do rozładowywania napięcia w takich stresujących sytuacjach. Marta zaś cieszyła się na nadchodzący pojedynek, a szczególnie na swoje przeciwniczki w tym pojedynku, ponieważ uważała je za osoby słabe i mało inteligentne. Kinga i Gosia miały nadzieję, że pojedynek wygra któraś z nich, ponieważ liczyły, że obie zostaną w programie. Największym problemem Zimy był natomiast jajka, których było tylko 6, więc przypadało pół na osobę i jakoś mu się połówka nie widziała. Wolał, żeby dać je 6 osobom, a 6 zje następnym razem. Gosia natomiast miała problem z kozą Matyldą, która była trudna niczym Marta i nie chciała iść na pastwisko. Co więcej, koza udawała, że jest chora i kicha. Sprytna koza, chyba że to było uczulenie na Gosię, ale jak zauważyliśmy w poprzednich odcinkach, Gosia była z rodzaju tych mało domyślnych. Koza przeskoczyła przez płot i sobie poszła. Przyuważył ją Zima, który zaczął ją ganiać z Karolem, aż zapędzili ją w kozi róg. W międzyczasie farmerzy celebrowali jajka na śniadanie. Marta aż wylizała talerz. Po śniadaniu Lolek z Rafałem mieli chwilę refleksji, kiedy przypomnieli sobie kalambury i to, że Marta i Iza były tego wieczora wesołe i że aż im głupio było, że takie rzeczy na nie gadali. Zima i Kuba chętnie razem pracowali, bo Zima chętnie coś robił i instruował Kubę, jak mógł pomóc, a Kuba chętnie słuchał i stosował się do wszystkich wskazówek. Chętny do pracy był też teoretycznie Da Costa, ale wbijanie gwoździ szło mu kiepsko i miał tempo 6 gwoździ na godzinę. Jakoś wspólnymi siłami, głównie Zimy i Kuby, udało im się skończyć szkielet suszarki na pranie. Zanim jednak zdążyli ją przetestować, pojawiły się prowadzące, które przekazały grupie informację o tym, że Kinga ma nominować czwartą uczestniczkę pojedynku. Jednocześnie zaznaczyły, że musi to być kobieta. Oczywiście Kinga nominowała Izę, ale zbyt wielkiego wyboru nie miała, bo zostały jej właśnie Iza i Beata. Jako argument podała fakt, że Iza często wchodziła w nie swoją rolę i próbowała wszystkimi rządzić. Iza oczywiście się z tym nie zgodziła. Kobiety dostały 30 minut na przygotowanie się do pojedynku.
Beata i Monika pocieszały Kingę, która popłakała się po tym, jak usłyszała, że mają być na sportowo. Ogólnie wyglądało to tak, jakby Beata z wdzięczności, że Kinga jej nie wskazała, miała teraz wręcz się z nią zaprzyjaźnić. Da Costa z Rafałem standardowo freestylowali, dzień jak co dzień. Ogólnie to jest genialne, że oni niby tak przeżywają, że ktoś może odpaść, że nie chcą i tak dalej. A jak tylko ten ktoś już odchodząc przekroczy próg domu, to nie tylko zatańczyliby nad nim, to chętnie jeszcze zjedliby go, bo to zawsze jakieś mięsko, towar deficytowy. Zima zapewnił wciąż pochlipującą Kingę, że w głosowaniu na pewno nie będzie za Martą, bo nie chce, żeby została na farmie. Kuba przytulał raz Gosię, raz Kingę, bo ma serce pełne miłości. Wyznał też, że do nikogo nic nie ma, ale mogłaby odpaść Marta i najlepiej Iza. Zawodniczki stanęły każda przed dwoma koszami z jajkami. Każdy kosz ważył 1,5 kilo i dziewczyny miały je trzymać na wyciągniętych rękach jak najdłużej. Wygrywała ta, która utrzyma kosze jak najdłużej. Uczestnicy zauważyli, że Gosia i Kinga znoszą to dużo gorzej niż dwie pozostałe uczestniczki. Jakby tego było mało, Kinga miała na ręce robaka, a przecież panicznie się ich boi. Wbrew pozorom najlepiej szło Izie, która nawet nie drgnęła, podczas gdy Gosia i Marta opuszczały już ręce. Pojedynek wygrała Iza, co było niemałym zaskoczeniem. Zdecydowanie Iza okazała się być underdogiem tego pojedynku. Reszta ekipy miała wskazać wśród przegranych jedną osobę, która miała opuścić farmę i to wciąż mogła być Marta, także nic strasznego się nie stało. Największym plusem wydawał się być jednak fakt, że mogli zabrać koszyki z jajkami, których ich kury nie znosiły. Niestety tylko się wydawało, bo prowadzące przyszły, kiedy oni kroili już cebulkę na jajecznicę i zabrały im wszystkie jajka i musieli obejść się smakiem. Za Martą deklarowały być jedynie Beata i Monika, bo Iza i Marta nie mogły głosować. Monika liczyła, że może jej się udać pozyskać głosy Tomka i Zimy. Tomka próbował też pozyskać Da Costa, ale ten nie deklarował jednoznacznie, na kogo finalnie odda swój głos. Zima natomiast przyznał, że to już czas obrania jakiejś strategii, także wątpliwym było, że nie będzie próbował wyrzucić Marty, którą uważał za mocną zawodniczkę, a to mógł być jedyny moment, kiedy uda mu się ją tak łatwo wyrzucić, bo przecież ani ona, ani Iza nie mogły głosować. Marta miała więc pewne tylko dwa głosy, od Moniki i Beaty. Ogólnie na wszelki wypadek wszystkie trzy spakowały się do tych worków, z którymi tam przyszły. Poszło im szybko, bo rzeczy raczej im nie przybyło, nie ma co się oszukiwać. Później każdy osobno został zaproszony pod wiatę, gdzie na karteczce pisał imię osoby, która według niego ma opuścić tego dnia program.
Finalnie zjawiły się też i prowadzące, które przyniosły ze sobą trzy pudełka. W każdy znajdował się kłos, w dwóch pudełkach był złoty kłos, natomiast w trzecim pudełku kłos był czarny. Ten, kto dostał czarny kłos, oczywiście odpadał, i oczywiście pudełka były zamknięte. Prowadzące poprosiły Kingę o otworzenie pudełka jako pierwsza i chyba wielkim zaskoczeniem nie będzie, że w jej pudełku był złoty kłos, czyli Kinga zostaje. Finałowa rozgrywka toczyła się i tak od początku pomiędzy Gosią i Martą, bo to na nie ewentualnie mógł zagłosować ktoś z niezdecydowanych. Oczywiście mogłoby być wielkie zaskoczenie, typu ten w hotelu Paradise, gdzie wszyscy udają przyjaciół, a później okazuje się, że to tylko niespełnieni aktorzy i przyszli influencerzy, ale jednak na farmie aż tak bardzo nie grają, ten odór obornika chyba znacznie wyostrza szczerość. W każdym razie kto odpadnie, dowiemy się dopiero w poniedziałek. Zaskoczona jestem natomiast, że wiele było komentarzy, że jednak oglądacie farmę i że program wam się podoba, czyli jest trochę więcej tych widzów. Tak zupełnie szczerze, to jest na pewno dużo lepszy niż Ośmiu Wspaniałych, przy którym naprawdę przeżywałam męczarnię oglądając kolejne odcinki. Za to kilka osób zauważyło, że oni chyba nie do końca przemyśleli reguły tego programu i bardziej lecą na żywioł za każdym razem coś zmieniając. Taki trochę Squid Game się z tego robi, co za każdym razem każą im robić coś innego, a nawet jak robią ten standardowe rzeczy, to w trakcie zmieniają się zasady, co faktycznie jest trochę nie fair. Jakby ci uczestnicy to były takie ich kukiełki, a nie prawdziwi ludzie. Chociaż dla nas co tam, chleba i igrzysk. Dajcie znać, jak obstawiacie, kto zgarnie czarny kłos i zjedzą go na kolację. Może to było mięso z wyrzuconej laski, dlatego tak się krzywili w tym zwiastunie krojąc. Bye bye, miłego weekendu.